Hej, jest piątek, piętnastego marca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I zaczynamy od Framed, a zakończymy na nowym quizie, znaczy nowym, już w sumie starym quizie, który dotyczy czterech dekad i aktorek z, o pięcioliterowym imieniu. Już robiliśmy podobne quizy, tylko chyba albo pokazał się nowy, albo jednego nie dokończyliśmy. W związku z tym, w związku z tym zakończymy to, a postaramy się wrócić do, <clears throat> do pierwszej i ostatniej, pierwszej i ostatniej ujęcie z filmów w jakichś następnych dniach. Myślę, że będą jeszcze gdzieś tam na nas czekać. Nie ma się co spieszyć. Ale na razie zaczynamy od Framed. Framed proponuje nam faceta i kogoś z fryzurą na Zidana. Chciałem dać może jako Dream Scenario, ale widzę, że nie ma Dream Scenario. Trochę kojarzy mi się z Naomi Watts. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie wykminić z tego, że to jest Mulholland Drive. Nie jest to Mulholland Drive. Ale teraz już wiemy. Bo mamy Leonardo DiCaprio, bardzo charakterystyczną scenografię, która jest kopiowana, albo była kopiowana na imprezach w filmie Wielki Gatsby. Bardzo pewnie powiedziałem, a to jednak nie to. To wróćmy do tego trzeciego. <clears throat> Ale ma wyglądać chyba jak Wielki Gatsby, bo cały czas widzę Leo. Czy jest możliwe, że jest jakiś inny Wielki Gatsby? <clears throat> Nie wygląda na to. Teraz widzę Judi Dench. No, ale zdarzało się oczywiście też tak, że po prostu nie załapało czegoś. No dobrze, dobrze, to szukamy czegoś innego. Great Expectations. Nie wiem, jak inaczej mam to wpisać. <laughs> Może, a dobra, okej, to ma wyglądać jak... Nie? Nadal, kurde. Ma cały czas wyglądać jak, jak Wielki Gatsby, a to było po prostu chyba w podobnych czasach i mamy film J. Edgar Clint'a Eastwooda. Ale stylizacja, stylizacja, ja chciałem ją szukać, no ale Wielki Gatsby nie dożył starości, więc no musiało się okazać, że to faktycznie jest J. Edgar Hoover, czyli, czyli biografia dyrektora F B I. dwa tysiące trzeci rok, dwa tysiące trzeci rok, siódmego marca i mamy jeden film z Miramaxu, który zarobił dużo pieniędzy, ten z Paramount też nic źle, <clears throat> ale wydaje mi się, że dzisiaj powinny wszystkie, bo nawet ten debiut Sony Pictures jest siedemnaście milionów na otwarcie, to jest całkiem nieźle. Adam Shankman otworzył filmem za trzydzieści milionów ze Steve'em Martinem. A Jezu, tu będzie. Wszystkiego, czego on potrzebował dowiedzieć się o życiu, ona nauczyła się w więzieniu.
<clears throat> I'm sorry, Steve Martin, Queen Latifah i Eugene Levy. Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest. A zarobił sto trzydzieści dwa miliony. Bringing Down the House. To jest brak znajomości komedii romantycznych z początku lat dwutysięcznych. Odbija się tu czkawką. Sony Pictures, w roli głównej Bruce Willis. W roli głównej Bruce Willis i Monica Bellucci. Bruce Willis i Monica Bellucci. Cole Hauser nic mi nie pomógł. Był wyszkolony, żeby podążać za rozkazami. Został bohaterem, bo je zlekceważył. Antoine Fuqua. No, chyba przedwcześnie dzisiaj, przedwcześnie strzały w to, co mówię. A, okej, to faktycznie Tears of the Sun. Już widziałem to strasznie dawno. Ze słońca. Tak, Monica Bellucci gra ten lekarz, którą Bruce Willis próbuje odlato- odratować. Dobra, DreamWorks. <clears throat> To jest ten, ten wycinek ich studia, który jest odpowiedzialny za bardziej niezależne filmy. Luke Wilson. <laughs> Jeśli to jest old school. Oczywiście, że to jest old school. Ale mamy tutaj po pierwsze dobrą obsadę, znaczy no nie Luke Wilson, ale Will Ferrell, Vince Vaughn i reżyserii Todda Phillipsa, który dorobił się, nazwijmy to, uznania, zarabiając bardzo dużo pieniędzy na Jokerze, no ale też wprowadzając go do memicznej kultury. I od Miramaxu co? Jeśli nie może być sławny, bądź niesławny. Zobaczmy, czy Almost Famous Camerona Crowe'a to było tutaj. Nie, bo to chyba nie zarobiło tyle pieniędzy. Renée Zellweger. A, Chicago. trzysta sześć milionów w reżyserii Roba Marshalla. Widziałem, miałem przyjemność zobaczyć to w Aberdeen, w teatrze, w wykonaniu szkockich aktorów i po pierwsze bardzo dobrze się to ogląda na żywo. Zazwyczaj piosenki w musicalach mi nie siedzą, ale to były dobre. I szacunek za bardzo dobre amerykańskie akcenty, nie, nie uciekały za bardzo. Ale Paramount Pictures. Donald Petrie. Kate Hudson. You, Me and Dupree. Nie wiem, czy Kate Hudson tam gra. Duplex?
How to Lose a Guy in ten Days. Mamy to. <clears throat> Dobra, ostatnie trzy na całe szczęście się udało. Też pięćdziesiąt milionów sto siedemdziesiąt siedem w tym obecnej strukturze studiów absolutnie nie przychodzi do... <coughs> Jak mają wydać tyle pieniędzy, to wolą jeszcze stówkę dołożyć i celować miliard. Dlatego dostajemy ciągle takie same filmy. Oj, przepraszam, nie włączyłem obu quizów, ale już zaczynamy z Cine to Nerdle. <coughs> Mamy na początku podpowiedzi, układamy je w kolejności, tak żeby zgadnąć, żeby ułożyły się z nich tytuły filmowe. Bones. Lovely, Lovely Bones się zgadza. Serial Killer wydaje mi się, że tu też może być. I Heaven. Bo w The Lovely Bones Saoirse Ronan nie, nie żyła, ale próbowała doprowadzić do złapania mordercy. Vampire. Vampire i może Boys. I zróbmy Lost. Bo tu mamy Lost Boys z Kieferem Sutherlandem między innymi. Shepherds, Bucky Mountain, to jest Brokeback Mountain. <coughs> King, Street Kings, a nie wiem, nie wiem do końca. Chyba Davida Ayera, no właśnie. I teraz co w drugą stronę? <laughs> Serial, serial Killer Wrongfully Accused Lost. Hmm. Shepherds. <coughs> Vampire Heaven. <laughs> Nie, chyba tutaj nie doczłapiemy się. Pokażcie mi ten ostatni film. This is the End. Backstreet Boys Heaven. Nie, nie pamiętam. Widziałem This is the End, ale nie, absolutnie nie pamiętam takiej sceny z tego. Cine to Nerdle. E, mamy tytuły filmowe zamiast podpowiedzi i łączymy je motywami, które, <laughs> które je łączą. Geostorm. Beautiful Creatures. Teraz, jak widzę Beautiful Creatures, to chciałem Petera Jacksona. Ok, ale jeszcze mamy <clears throat> jeszcze mamy inną drogę. Zobaczymy Ugly Truth, Geostorm, London Has Fallen i to wszystko nam daje Gerarda Butlera, który jest też w Hmm. Iron Man dwa, Angel Heart, Johnny Handsome. Tu będzie Mickey Rourke. Pretty Woman, o, The Wrestler jeszcze. Pretty Woman, Hachi Dog's Tale, Runaway Bride. Będzie miał Richarda Gere'a. Może Practical Magic? Nie. Brooklyn's Finest? Okej. Beautiful Creatures, Blair Witch Project i Practical Magic. No tu będzie, tu będzie na pewno ten właśnie Butler, a tu? Aha, postać jest wiedźmą. I jaki temat łączy część z tych filmów? Myślałem, że może, może coś policjanci, nie? <clears throat> Szukam jeszcze kogoś w obsadzie. Handsome, beautiful, pretty i ugly, czyli przymiotniki. Może być appearance descriptor, czemu nie? No i teraz, tak jak mówię, są cztery aktorki, czyli Winona, Winona Ryder, Halle Berry, Julianne Moore, Salma Hayek. Musimy poprzestawiać i dekady, w których wydały filmy. Musimy poprzestawiać te filmy tak, żeby pasowały do dekady i aktorki. Ok, Dear Evan Hansen od razu jest problem, ale Still Alice będzie Julianne Moore filmy w dwa tysiące dziesiątym. I znajdźmy z dwa tysiące dwudziestych jej. Salma Hayek to, to brzmi jak Eternals by były w dwa tysiące dwudziestych. Hitman's Bodyguard w dwa tysiące dziesiątych. Frida w dwutysięcznych. Desperado, a From Dusk Till Dawn w dziewięćdziesiątych. Boogie Nights jest Julianne Moore w dziewięćdziesiątych. <clears throat> Monster Ball, Monsters Ball jest Halle Berry w dwa tysiące, w dwutysięcznych. <clears throat> Beetlejuice jest Winona Ryder w osiemdziesiątych. Dear Evan Hansen, nie wiem właśnie kto tam. Cloud Atlas jest Halle Berry w dwa tysiące dziesiątych. Edward Scissorhands jest w dziewięćdziesiątych. Children of Men ma. Kurde, ma Winona Ryder, nie? Nie? Julianne Moore. W dwutysięcznych. Black Swan ma... Kogo ma Black Swan? Winona Ryder jest Black Swan? Zamieńmy to.
Jungle Fever brzmi jak coś bardziej z lat dziewięćdziesiątych. Moonfall może być w dwa tysiące dwudziestych, czemu nie? A tu zamienimy mister Deeds i Dear Evan Hansen, chociaż Dear Evan Hansen jest chyba z dwa tysiące dwudziestych. Ok, musimy go zamienić z... Może zamienimy go z Moonfall. Nie? A nie, przecież Moonfall jest też dwa tysiące dwudziesty. To może Moonfall z Black Swan. Moonfall z Dear Evan Hansen. Tu zamienimy Dear Evan Hansen na dwa tysiące dziesiąty. I teraz. Pięknie, piętnaście na szesnaście. Trochę trzeba było popracować, bo były filmy, których nie kojarzyłem, ale udało się ostatecznie i dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!